Hej, hej! Witam Was po króciutkiej przerwie. W niedzielę, tak, dzisiaj jest środa, tak, w niedzielę wróciłam z Polski, no i musiałam swoje odchorować, bo tak to zwykle jest. Zmiana temperatury tu w Norwegii, od razu zimno, u mnie, ja tak zerkam przez okno, u mnie jest szaro-buro i pada, także ferie jesienne nieudane. Dziewczyny siedzą w domu, bo nigdzie więcej nie chciały jechać. Stwierdziły, że jak ze szkoły przyjeżdżają na wolne, to chcą sobie odpocząć. No i mają rację w sumie, no to nie będę ich ciągać, a plany miałam jakieś tam, no ale dobra, ja się dostosuję. Także witam ponownie, tu Kaśka, dla tych, którzy mnie nie znają. Wiecie, tak chodzę kilka dni i myślę, czy nagrać filmik, czy nie, kontynuację tego o dyskryminacji w pracy. I stwierdziłam, że nagram, chociaż temat jest dla mnie irytujący i był, zanim nagrałam ten pierwszy filmik, bo tak jak przypuszczałam, głosów będzie dużo i to różnych. Ale stwierdziłam, że trzeba kilka kwestii wyjaśnić, tych dotyczących akurat mojego przypadku, bo są różne, które ja tutaj w Norwegii znam i wśród Polaków i Polek, ale też wśród innych narodowości, bo rozmawiam z ludźmi i pracującymi w mojej branży i z innymi. Także to wcale nie jest tak, że tylko my, biedni Polacy, jesteśmy dyskryminowani. Nie, to się dzieje, tak jak już to kilka razy podkreślałam, to się dzieje wszędzie, w każdej firmie, w każdym kraju i my też nie jesteśmy lepsi. I właśnie wiecie, bo pojawiają się różne komentarze. Nie dałam rady wszystkich przeczytać, bo chyba jest ponad 1100. To ja bym musiała kilka dni chyba siedzieć, żeby to, wiecie, żeby to przejrzeć wszystko. Większość jest takich, że tak, zgoda, też coś takiego przeżyliśmy. Ale ostatnio pojawiło mi się kilka takich dziwnych. Ja sobie postaram się z głowy powiedzieć, bo założenie mojego kanału było takie, że ja będę spontanicznie, bo oczywiście, że mogę sobie rozpisać i tak dalej, ale póki co próbujemy z pamięci. I pojawił mi się komentarz jeden taki osoby z Ukrainy chyba, nie wiem, czy mężczyzna, czy kobieta. Zrozumiałam to, co było napisane, a było to w stylu, że jak Polak śmie mówić o dyskryminacji, kiedy to my, Polacy, dyskryminujemy Ukraińców. No śmie mówić i wcale nie twierdzę, że my nie dyskryminujemy. Ja mówię o tym, bo to jest Bo to jest zjawisko częste niestety i uważam, że jeśli się nie będzie o takich rzeczach mówić, nie tylko o dyskryminacji ekonomicznej, ale i różnych, jeśli dalej takie sprawy będą zamiatane pod dywan, to nigdy się nic na lepsze na świecie nie zmieni. I ja się sama zastanawiałam, czy brnąć w to, czy nie. Zdecydowałam się tak. Filmik został wyświetlony chyba na dzisiaj 96 tysięcy razy. Nie wiem, sprawdzę potem. I według mnie oznacza to, że jest potrzeba, jest temat bolesny i jest temat ważny. Ja sama znam kilka sytuacji też z mojego miasteczka, gdzie też Polka właśnie była bardzo brzydko potraktowana. No i wiecie, dużo różnych rzeczy można zwalić na to, że ktoś ma jakąś tam nieodpowiednią osobowość albo są sympatie i antypatie. No oczywiście wszędzie tak jest, ale jeśli widzimy przykłady, że jest zatrudnianych kilka osób z tymi samymi kompetencjami, wypełniają swoje zadania w ten sam sposób, tak samo przykładają się do pracy, a te zarobki są tak bardzo różne, no to jak to będziemy nazywać? No ja się pokusiłam o użycie słowa dyskryminacja i też było kilka komentarzy, że to nie jest dyskryminacja, a głupota i frajerstwo i tak dalej. No proszę, niech każdy sobie uważa tak, jak chce. Są definicje do odnalezienia w internecie, nie tylko. Według mnie jakiekolwiek gorsze traktowanie może podejść pod dyskryminację. I wiecie, było kilka pytań, dlaczego akurat ja, były pytania, czy ja poszłam z tym do sądu, czy gdzieś tam to zgłosiłam. Nie. I teraz właśnie pokrótce powiem czemu. Pierwsza sprawa, jak ja to odkryłam, to byłam w takim szoku, że po prostu zabrakło mi na kilka minut języka w gębie. Potem sprawę, jak już troszkę sobie do 10 policzyłam, szefową zamurowało całkowicie. No to ja wysłałam ładne pismo do związków zawodowych, które są, ja jestem członkiem związków zawodowych, taki odpowiedni dla mojego wykształcenia w Norwegii, to się nazywa Tekna i oni to zamietli pod dywan po prostu. Było takie pytanie, czy w takim razie warto jest być w związkach. I tak i nie, bo ja dzięki tym związkom w dalszym ciągu mam jakieś tam, wiecie, różne kursy, niektóre darmowe, niektóre o wiele tańsze. I w razie, gdyby jednak potrzebna byłaby mi pomoc prawna w jakiejkolwiek sytuacji, to mamy tam jakieś dojścia też i mogę oczekiwać pomocy. Akurat to z moją byłą firmą, z sytuacją w mojej byłej firmie, no to było bardzo brzydko rozegrane, ale I tu jest cała, wiecie, cały trzon tej sprawy. Dlaczego ja nic z tym do tej pory nie zrobiłam? Bo ja z nimi muszę współpracować. Dopóki ja jestem w tej branży, w której ja jestem, to ja muszę mieć z tą moją byłą firmą dobre kontakty, no bo się będą mścić. <laughs> Ktoś mi właśnie też napisał, to chyba nie pod tym filmikiem, ale pod innym, że ja przedstawiam siebie jako słabą kobietę. <laughs> Jak się zaśmiałam. No ja słaba kobieta. Jak ktoś mnie zna i ktoś z moich znajomych to ogląda, to proszę skomentować, czy ja jestem słaba. No nie wydaje mi się. Ale przez tyle lat mieszkając za granicą i tyle różnych zawirowań i w Polsce, i w Norwegii, to ja się nauczyłam, trochę późno, ale lepiej późno niż wcale, nauczyłam się, że sobie swoje wojenki i bitwy trzeba wybierać rozsądnie. I uważam, że nie zawsze warto jest, wiecie, z grubej rury wywalić i na ścieżkę wojenną wkraczać z ludźmi, z którymi niestety jeszcze przez jakiś czas musimy mieć kontakty. Ja bardzo teraz, no nie aż tak bardzo intensywnie, no ale zaczynam sobie układać jakoś plan na dalszą resztę życia zawodowego i w ogóle życia. Ja nie wiem, czy ja w Norwegii będę chciała mieszkać. Na 95% nie. Ale ja mam dzieci, które tutaj jeszcze chodzą do szkoły. Jedna właśnie, Jezu, dzisiaj który jest? Jedna za 10 dni kończy 20 lat, druga 1 grudnia 18 i jeszcze jest 10-letnie dziecko. Także wiecie, wchodzić na ścieżkę wojenną, kiedy ja muszę mieć dochód, bo ja mam na utrzymaniu dzieci, które muszą w spokojny i dobry sposób jakoś tutaj funkcjonować i te szkoły pokończyć, to wiecie, to nie jest tak łatwo. Łatwo jest powiedzieć tak, tak, idź do sądu pracy, znamy sprawy, gdzie poszkodowany wygrał i dostał odsetki. Ja też słyszałam, że tak się dzieje, chciałabym to zobaczyć na piśmie. Wiecie, ja się spytałam mojego małżonka i on w swojej pracy, on jest tutaj w gminie zatrudniony i on jest właśnie jako taki, on jest muzykiem, ale jest w swojej tej szkole muzycznej jako właśnie taki od BHP, chyba tak się to po polsku mówi, Tillitsvalgt to po norwesku, i jak tam są jakieś problemy, to on jest właśnie takim pośrednikiem, także on wie, jak to wszystko funkcjonuje i jeśli ktoś chce dalej w tej samej firmie być i jakieś tam znajdzie haki, No to no nie będzie to miła współpraca, wiecie. No, z drugiej strony to też nie ma co się bać, bo jeżeli ktoś jest niesprawiedliwie i to bardzo traktowany, no to trzeba o swoje walczyć, ale wszystko w swoim czasie i wszystko z głową. Wiecie, ja sobie teraz przeczytałam, że no nie teraz, bo ja kilka innych spraw takich miałam, gdzie rozważałam wejście na ścieżkę prawną ze szkołą, z gimnazjum, do którego moje córki obydwie chodziły i to mi odradzono. W innym filmiku opowiem dlaczego i co tam się wydarzyło. W każdym razie w Norwegii bardzo dużo z takich spraw ulega przedawnieniu i to jest po 3 latach. 3 lata. Ja teoretycznie mogę się iść sądzić, niech mi tam wyliczą, ile mi się należy przez te 5 lat pomniejszonego, czy zaniżonego, dobre słowo, zaniżonego wykształcenia. Ja nie wiem, czy to warto, bo z moich wyliczeń to tam wyjdzie jakieś 600 tysięcy koron plus możliwe, że odsetki. Ale tak jak wspomniałam, ja jestem w tej samej branży, ja przeszłam, <laughs> ktoś mi napisał, przeszłaś na drugą stronę, na ciemną stronę mocy. Można to i tak powiedzieć. Ja pracowałam jako biurokratka i ja wśród tych biurokratów w mojej byłej firmie to byłam właśnie taką antybiurokratką, że ja tam im szybko pomagałam załatwiać to, co trzeba było załatwić i bardzo, wiecie, bardzo byłam w branży, pewnie nie wśród wszystkich, ale bardzo byłam lubiana i chwalili sobie mnie do szefowej i szefowej się to nie spodobało. No niestety, tutaj wyszło takie typowe norweskie, to się mówi janteloven. Kiedyś to, bo tutaj widzę, że już 11 minuta filmiku, kiedyś to przybliżę Wam, ale pokrótce, jeśli mówi się o w Norwegii janteloven, to pokrótce można opisać, żeby Ci się nie wydawało, że coś od nas lepiej wiesz i jesteś lepszy. To więc wiecie, jak w tej firmie, ja byłam jedyną Polką, tak mi się wydaje, którą bardzo lubiano w branży i jak jakieś tam pochwały były, to akurat ta szefowa, ostatnia szefowa, bo ja miałam tam 5 szefów w trakcie 16 lat, także tam też się ciekawie działo i ona przyszła ostatnia. No i strasznie jakiś miała z tym problem. Ja od razu od początku też wyczułam, jak z nią miałam pierwszą rozmowę, że miła, bardzo inteligentna, czarująca pani, o 9 lat ode mnie starsza, ale trzeba być ostrożnym, bo coś tutaj jest nie tak. A ja mam, wiecie, ja mam taką zdolność, że ja ludzi wyczuwam szybko, także mnie się w konia za bardzo nie da zrobić, chyba że sama na to pozwolę. No i okazało się po kilku latach, że miałam rację, bo tam koleżanka moja z tego samego działu, Norweżka, też jakoś miała sytuację. Nie chodziło o finanse, no ale tam był mobbing i No i szefowa kobieta nie wsparła innej kobiety, tylko pana, który był sprawcą mobbingu. Także wiecie. Mnie też dana osoba mobbingowała, ale że on siedział w Oslo, a ja tutaj w Vestlandet, daleko, więc ja powiedziałam, co miałam do powiedzenia i stwierdziłam, a nie widzę go na co dzień, więc dla mnie to nie była konstruktywna krytyka, więc niech sobie pogada jak musi. Ale wiecie, jeszcze co do tej mojej byłej pracy, że ktoś napisał, że jak ja mogę mówić, że po 16 latach ja miałam mniejsze wynagrodzenie, a mam lepsze wykształcenie od kogoś tam, bo to wcale od tego nie zależy. A tak zależy od tego. W Norwegii w firmach państwowych są takie tabele płac i to się zmienia co 2 lata. I zaczyna się od pewnego stopnia i tam co jakiś czas są skoki takiej podwyżki. I jest tak, że jeśli zatrudnia się jednocześnie dwie osoby, jeden ma magistra, a drugi nie, no to wiadomo, że ten z magistrem będzie automatycznie wyżej. A już jeżeli ktoś ma tytuł doktora, no to jest automatycznie jeszcze wyżej i takie były różnice. Także tak w firmach państwowych wykształcenie powinno teoretycznie mieć znaczenie. No u mnie się to bardzo dziwnie zadziało w tej firmie. I ja sobie nic nie miałam do zarzucenia, bo też ktoś napisał w komentarzu, że no być może wkład pracy był inny. No nie był, wiecie, gdybym ja siedziała i się obijała i miała na wszystko wywalone, bo są i takie osoby, no to ja bym w takim szoku nie była, tylko bym sobie pomyślała, że dobra, najwidoczniej ma porównanie, że ta i ta i ta osoba tyle i tyle w danym roku wykonała, ale u nas to wszystko było rejestrowane, są bazy danych i ja sobie potem pod koniec, jak już to odkryłam, to ja sobie weszłam i sobie normalnie listę zrobiłam, ile danych zarejestrowanych spraw wykonanych było przez każdego pracownika. Nas tam było 16 osób i wyobraźcie sobie, że ja byłam na trzecim miejscu pod względem ilości wykonanych zadań, a przede mną było dwóch moich kolega i koleżanka z tego samego działu i z tego samego miasteczka. Ona bez dzieci, on bez dzieci, które w domu, bo już dorosłe dzieci. Więc wiecie, ja z trójką dzieci zapierniczałam, że tak powiem. To nie była praca, że się przychodzi, się siedzi od 8 do 15:45, bo tak się pracuje w czasie zimowym w Norwegii. Tylko to była praca umysłowo-fizyczna, bo wiecie, ja dużo wyjazdów miałam na takiej kontrolę, na budowy różne.
Także wiecie, no oczywiście, że bardzo mnie to wszystko zasmuciło i zirytowało, bo gdybym faktycznie się obijała, to inaczej bym o tym myślała, ale ja z siebie dawałam wszystko i takie coś mnie spotkało. I to nie jest, mogę zapewnić, że to nie jest żadne użalanie się, bo też był taki komentarz, o, najlepiej to się użalać w sieci. Nie, ja się nie użalam, tylko, <laughs> bo co mi użalanie da? Nic mi nie da. Tylko chcę właśnie pokazać, że tak, w tej wspaniałej Norwegii, gdzie wszyscy mają być równi, bogaci i wspaniali, takie rzeczy dzieją się na porządku dziennym. I chcę uczulić każdą młodą osobę, nie tylko kobiety, bo mężczyzn też to pewnie spotyka, że sprawdzajcie po prostu, nie ma co tutaj wierzyć, że pracodawca jest uczciwy, bo wiecie, Norwegowie mają tendencję do tych swoich sztucznych uśmiechów. Oni są mistrzami w propagandzie i po prostu jak ktoś tutaj przyjeżdża i nie wie jeszcze, jaki ten system jest złudny i fałszywy, to może wpaść w pułapkę tych uśmiechów, tego poklepywania się i haj, haj, jak tutaj wspaniale, czy ci się podoba. Za tymi uśmiechami jest dużo, żeby to nie powiedzieć brzydko, nie przekląć, no jest dużo, dużo syfu. Też na filmik kolejny, bo dużo jest na ten temat do opowiedzenia. Trzeba być ostrożnym, bo Norwegowie są szkoleni od małego. To jest taka propaganda, że po prostu nie znam kraju, gdzie oni są w tym lepsi. No także nie tylko w sportach zimowych królują. I wiecie, tak człowiek naiwnie, to nawet nie jest naiwność, tylko ktoś mi właśnie bardzo miły komentarz napisał i mi się to spodobało. No prawda to jest. Ja poszłam do tej pracy z wiarą, że jeśli wykonuję swoje zadanie tak jak mam, a nawet tak jak mam wykonywać, a nawet lepiej, to będzie moja praca wynagrodzona uczciwie i zgodnie z normami. Wiecie, w tej firmie były pewne widełki. Jak były podwyżki, no to była najmniejsza suma, którą pracodawca musi dać i górna, nie wiem. Jak się teraz okazało, to ta górna była nieograniczona, bo ja się dowiedziałam, co teraz, jakie im podwyżki w tym roku dała, bo mam jeszcze kontakt z niektórymi ludźmi. Także wiecie, mnie przez ostatnie 5 lat w tamtej firmie trzymano na tej dolnej, a reszta po prostu ja tutaj, a reszta tam. No, coś jest nie tak, ale tak jak powiedziałam, dopóki ja pracuję tu, gdzie pracuję, w tej branży, w której jestem, to jestem niestety uzależniona od dobrych kontaktów z byłą szefową. No, <laughs> raz miałam takie, jak już byłam przez rok w innej firmie, to na jakichś tam konferencjach wspólnych, niestety się czasem musimy spotkać.
I traf chciał, że wlazła mi do windy, jak ja jechałam na górę do swojego pokoju. Ja sobie myślę, Jezu, i co ja teraz? Muszę sztuczny norweski uśmiech sobie przykleić i jakoś przebrniemy. I okazało się, że ona też na szóste piętro i wiecie, taka gadka była. O, tak jak Norweżki potrafią. O, co słychać? Jaką masz ładną fryzurę. I ja jej równie głupio odpowiedziałam, że sobie zrobiłam sztuczną objętość lakierem. <laughs> No bo tak mnie zatkało. No nie bardzo, nie bardzo chcę z moją byłą szefową rozmawiać, ale muszę. Takim, wiecie, jak Wałęsa zaleciałam. Nie chcę, ale muszę. Także póki co do sądu z tym nie poszłam. Pewnie nie pójdę, bo dla ciekawostki podam, żeby, wiecie, żeby zainteresowanie podbić. Ja czekam na odszkodowanie w innej, o wiele bardziej poważnej i paskudnej sprawie, ale to będzie na następny filmik, tak. I kiedy? No czekam już dwa lata i nie wiem, czy się doczekam. Jeśli ta sprawa odszkodowanie zakończy się pozytywnie dla mnie, to zobaczymy, co będę działać dalej. Ja muszę ten system troszkę, wiecie, teraz przepróbować, czy jest w ogóle sens. Także tak to wygląda. No. Nie jęczę w sieci, tylko chcę, żeby nauczka moja, żeby komuś pomogła. Trzeba oczywiście pilnować swoich interesów wszędzie i zawsze, wierzyć w siebie i nie dawać się, no bo po prostu z mojego doświadczenia, z rozmów z Norwegami, jakie miałam, no jednak Polaków bardzo sobie chwalą, bo Polak zrobi przynajmniej. Ta dwójka moich kolegów, z którymi pracowałam, oni byli tacy, że godzina 15:45 wyłącza telefon, komputer, idzie i nie odbiera. Nieważne, że gdzieś tam na jakiejś budowie coś się wali i muszą mieć jakieś tam papiery zatwierdzone, najlepiej w ciągu 2 godzin. Nie, 15:45 do widzenia. A jak weekend, to już w ogóle. No ja taka nie byłam. Szefowej się to nie podobało, także chyba nadgorliwym też nie warto być. A na koniec małą prywatę tutaj zapodam. Dzisiaj u nas w rodzinie polskiej było bardzo ważne wydarzenie. Mój chrześniak, mój siostrzeniec Łukasz obronił pracę doktorską. Oglądałam na YouTubie, tak chciałam tam być na miejscu, bo to jest Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Ale no, miał później, niż tam myśleliśmy, że będzie miał, to było dzisiaj. Bardzo się wzruszyłam. No, stara baba się zrobiłam, że ja tak się rozpłakałam w trakcie, no ale jeśli będziesz to oglądał, to bardzo jesteśmy z ciebie wszyscy dumni i gratulujemy. Życzymy dalszych sukcesów. Także do zobaczenia i pa pa.